Szanowni Państwo, starając się dochować reżimów sanitarnych, ale bardzo chcieliśmy się z Państwem spotkać, bardzo chcieliśmy zakomunikować o tym, co za 2 miesiące na tym stadionie tutaj będzie się działo. Również pogoda nam jeszcze dopisuje, więc ja nie przedłużam, przedstawię gości tej naszej dzisiejszej konferencji. Pan prezydent Marek Wojtkowski, pan Henryk Olszewski, prezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, pan Jarosław Chmielewski, członek zarządu Anwil S.A. i pan Marek Dudecki, prezes LKS Wektra Włocławek, czyli podmiotu, który będzie, na barkach którego będzie leżała organizacja w głównej mierze tych zawodów, które, tak jak powiedziałem już tutaj, za 2 miesiące. Nie będę przedłużał, oddam głos panu prezesowi, który specjalnie na tę okoliczność przyjechał z Warszawy. Proszę bardzo.
Serdecznie Państwa witam. Jest mi niezmiernie miło gościć we Włocławku, który będzie gospodarzem 96. Mistrzostw Polski. Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować panu prezydentowi za przyjęcie tej imprezy i organizację. Jest mi niezmiernie miło, że została ta impreza przyjęta. Włocławek już robił imprezy typu Mistrzostw Polski w kategoriach młodzieżowych. Myślę, że ta będzie jeszcze lepiej zorganizowana. Poprzednie były zorganizowane wzorowo. Także serdecznie dziękuję, panie prezydencie. Mam nadzieję, proszę państwa, że wszystkie nasze gwiazdy wezmą udział w tym trudnym czasie, jaki jest w tych zawodach. Jest to niezmiernie odpowiedzialna organizacja tych zawodów w okresie tego koronawirusa i mam nadzieję, że to wszystko przebiegnie sprawnie. Gwiazdy będą wszystkie, które się przygotowywały do tego sezonu. Jest to impreza najważniejsza w sezonie. Ona nam zastępuje Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce, które zostały odwołane. Chciałbym zaznaczyć, że jest to rocznica, 100. rocznica rozgrywania Mistrzostw Polski. Pierwsze mistrzostwa były w 1920 roku rozegrane we Lwowie. W tym czasie rozgrywano oddzielnie Mistrzostwa Polski kobiet i mężczyzn. Dopiero po wojnie, przed wojną w 1938 pierwsze mistrzostwa rozegrano razem. Proszę Państwa, jeśli chodzi o historię mistrzostw i wyniki, no było masę wyników, Państwo nie pamiętają, ale historia pamięta czasy Wunderteamu. Myśmy powoli odbudowaliśmy tę lekką atletykę. Widzimy, że wyniki zbliżają się do osiągnięć Wunderteamu, a nawet w pewnych momentach przekroczyliśmy te osiągnięcia, bo zostaliśmy drużynowym mistrzem Europy i zdobyliśmy Mistrzostwo Europy w generalnej klasyfikacji na ostatnich Mistrzostwach Europy. Cóż mi pozostało powiedzieć? Liczę, że będzie to świetne widowisko, które zapadnie na stałe w pamięci mieszkańców Włocławka. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, panie prezydencie.
Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, no cóż mi pozostaje? Przede wszystkim chciałbym serdecznie Państwa zaprosić na 96. Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce. Także serdeczne podziękowanie dla pana prezesa związku, pana Henryka Olszewskiego, że nasza aplikacja spotkała się właśnie z tak życzliwym przyjęciem. Bardzo dziękuję zarządowi firmy Anwil S.A., panu prezesowi Jarosławowi Chmielewskiemu, którzy zawsze możemy na firmę Anwil liczyć i w takich właśnie inicjatywach sportowych, kulturalnych zawsze nas wspiera i za to serdecznie dziękuję. Dziękuję też podmiotowi, który wziął na siebie organizację tych mistrzostw razem z gminą Miasto Włocławek, czyli klubem sportowym Wektra, pan Marek Wódecki i pan trener Marian Nowakowski. Bez ich wsparcia oczywiście nie byłoby to możliwe. Drodzy Państwo, sytuację mamy niecodzienną. Oczywiście te mistrzostwa miały odbyć się 2 miesiące wcześniej. Z uwagi na stan epidemii te mistrzostwa musiały być przełożone. W każdym bądź razie 28 do 30 sierpnia czeka nas przepiękna impreza. Przecież lekka atletyka to królowa sportu. Tak jak pan prezes zapowiedział, z udziałem gwiazd polskiej lekkiej atletyki, ale także i europejskiej i światowej, bo przecież mamy też zawodników, którzy osiągają bardzo dobre wyniki na arenach europejskich i światowych. Dlatego też sądzę, że będzie to niezwykłe wydarzenie we Włocławku. Myślę, że pierwsza taka impreza o charakterze sportowym w naszym mieście. Chcę powiedzieć, że my już przygotowujemy się. Pan prezes jest pod wrażeniem obiektu, na którym odbędą się te zawody. My również pod względem organizacyjnym także się do nich przygotowujemy i jestem przekonany, że ze wsparciem tych wszystkich podmiotów, które wymieniłem wcześniej, będzie to wielki sukces. Także życzmy sobie tylko jak najlepszych wyników naszych sportowców. Zobaczymy, jak to będzie się wyglądała sprawa jeszcze z bezpośrednią możliwością oglądania zawodów. Być może uda się też część kibiców spowodować, żeby część kibiców mogła śledzić te zawody bezpośrednio, ale będą na pewno media, telewizje, także wszyscy będziemy mogli też na bieżąco brać udział w tej niezwykłej imprezie. Także jeszcze raz, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam na wielką imprezę pod koniec wakacji we Włocławku.
Dziękuję. Panie prezesie, jeśli można.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam. Cieszę się, że powoli hale, powoli boiska sportowe zapewniają się kibicami, którzy chcą emocji. Wiemy, że ze względu na pandemię ta sytuacja dzisiaj czy też wczoraj wyglądała troszeczkę inaczej, ale cieszę się, że kluby, że zawodnicy, że poszczególne związki sportowe, które są solidarnie wspierane przez PKN Orlen, wracają do tej rywalizacji, którą my również jako kibice niezwykle potrzebujemy. Jak Państwo wiecie, Anwil S.A. wspiera sponsoring sportowy. Jesteśmy znani w regionie między innymi ze wsparcia koszykówki, żeglarstwa czy lekkoatletyki. I to, że biznes wspiera sport, że wspiera właśnie kwestie sportowych imprez, myślę, to jest ważny element współpracy między właśnie biznesem, samorządem, czy też różnego rodzaju związkami sportowymi. Jak wiemy, proszę Państwa, między innymi jeżeli chodzi o lekkoatletykę, wspieramy bieg Kujawiaka czy półmaraton we Włocławku, a więc to są imprezy, które przyciągają mnóstwo ludzi, którzy tutaj rywalizują między sobą. Życzymy wszystkim owocnych oczywiście zawodów, które już za 2 miesiące przed nami, ale również muszę się tutaj pochwalić, że razem z Wektrą Włocławek przygotowujemy również te osoby, które będą walczyły o medale olimpijskie w 2024 roku i to jest też, myślę, fajna inicjatywa, w którą razem właśnie z Wektrą realizujemy. Bardzo serdecznie dziękuję.
To jeśli Wektra wywołana, to poproszę pana prezesa o garść informacji.
Ja bym bardzo, bardzo serdecznie chciał podziękować panu prezesowi, panu prezydentowi, panu prezesowi, ale tak naprawdę jedną z ważniejszych osób jest stojący tam obok dyrektor Mistrzostw Polski, pan Marian Nowakowski, dzięki któremu tak naprawdę możemy się tu znaleźć i jemu należą się tak naprawdę bardzo wielkie słowa podziękowania. Tak jak powiedział pan prezydent, tak jak powiedział pan prezes, jeden czy drugi, przygotowujemy się już od wielu tygodni. Ja chciałem powiedzieć, że wczoraj zakończyły się 96. Mistrzostwa Polski. Tak naprawdę te, które miały odbyć się w normalnym terminie, ale oczywiście przekładamy je 28-30 sierpnia Mistrzostwa Polski, do których przygotowujemy się solennie. Przygotowujemy się również poprzez organizację szeregu imprez sportowych i tak naprawdę w sobotę bardzo piękna druga impreza Puchar Kujaw, na której startowały nasze gwiazdy, między innymi dwóch rekordzistów świata w sztafecie 4x400 metrów, Rafał Melko i Karol Zaleski, startowali na tym stadionie, żeby się obeznać już z bieżnią, z atmosferą tego stadionu.
Jak Państwo odwrócicie się po prawej Państwa stronie, jest przygotowana jedna część widowni, co czwarte siedzenie jest wyklejone i tak na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o Główny Inspektorat Sanitarny, tak to ma wyglądać. 1/4 stadionu będzie zajęta. Oczywiście transmisja na żywo serii popołudniowych będzie, to jest umowa podpisana pomiędzy Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki a Telewizją Polską. Także kibice ci, którzy niestety nie dostaną się na stadion, będą mieli możliwość oglądania tej imprezy na żywo. W tle widzimy najmłodszy narybek Wetwy, który na pewno nie wystąpi jeszcze w tych mistrzostwach, ale zapowiadają, że za 8 lat na pewno to oni będą właśnie zdobywali medale Mistrzostw Polski. Proszę Państwa, tydzień wcześniej odbędzie się również wielka impreza, finał lekkiej atletyki dla każdego na tym stadionie. Reprezentanci z całej Polski, młodzież do lat 16 i 14 rywalizować będzie. My będziemy się przez to przygotowywać organizacyjnie do jak najlepszego wystartowania w Mistrzostwach Polski pod względem organizacyjnym. W sobotę rozmawiałem z przewodniczącym Centralnego Kolegium Sędziów. Powiedział, że sędziowie włocławscy w większości już są przygotowani do tej imprezy, sędziowie centrali również, także myślę, że za 2 tygodnie wszystko pójdzie bez żadnego kłopotu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czy macie pytania do naszych gości? To to jest ten moment.